Jestem gotowa. Nie masz nic przeciwko, Mia? Cóż za miła niespodzianka. Współczuję ci, Suzy. Nie znoszę ostrego. Zawsze robi mi się po nim niedobrze. Przestań się śmiać, Mia.
Oh.
Lepiej sprawdź, co ty masz. Kinder niespodzianka, co za szczęście.
Mmm.
Uwielbiam czekoladę. Chyba nie ma na świecie nic pyszniejszego. Suzy, spadaj stąd. Ale co ja mam zrobić? Nie chcę jeść tej ostrej papryki. Może czekolada pomoże i będzie smakować o wiele lepiej. Będę musiała to sprawdzić. Chwileczkę, nie będę się spieszyć. Mam lepszy pomysł. Co ty robisz? Nie można tylko zlizać czekolady, trzeba zjeść całą papryczkę. Wiedziałam, że mi na to nie pozwolisz. Dobra, no to patrz. Z łatwością sobie z tym poradzę i nawet się nie spocę. O nie! Płonę od środka! To wygląda niebezpiecznie, pora na środki ochronne. Nie mogę dłużej wytrzymać, ja się palę! Mogłabyś ziać ogniem w drugą stronę, Suzy? Przepraszam, nie kontroluję tego. Muszę się natychmiast czegoś napić. Od razu lepiej. Co za ulga. Skończyło się? Super. Z czego się śmiejesz? Jesteś cała w sadzy. Tak lepiej? O nie! Moje czekoladowe jajko się rozpłynęło. To było niechcący, przyrzekam. Co za różnica, i tak nie da się tego naprawić. Ojej, ale prezent w środku jest nienaruszony. Super. Patrz, tu jest jeszcze jedna kinder niespodzianka. Czy to nie wspaniale? Ale mam farta. Szybko to rozpakuję. Tak jest o wiele lepiej. Można próbować. Prawie zapomniałam o zanurzeniu jajka w czekoladowej fontannie. Jestem pewna, że dzięki temu będzie smaczniejsze. Poczęstuj mnie. Możesz pomarzyć. Zniszczyłaś jedno czekoladowe jajko, nie należy ci się nic. Chciwuska. Nowe niespodzianki. Ale to ekscytujące. Patrz, to popyty. Wyglądają super. Dotknę swojego. Dziwne, guziczki się nie wciskają. Jest zepsuty? Nie mam pojęcia. Przyjrzyj się bliżej. Kurczę, tak nacisnęłam, że zrobiłam dziurę na wylot. Co to ma być? To dziwne.
Oh.
Chwileczkę, jak to ładnie pachnie. Spróbuję polizać. To przecież żelek. No co ty gadasz? Co za miła niespodzianka, pewnie mój popyt też można zjeść. Dlaczego jest taki twardy?
Mogę sobie połamać w ten sposób zęby. To bolało. Pacnęło mnie w nos. Następnym razem nie wkładaj do ust wszystkiego, co popadnie. Sorry, nie mam czasu na bzdury. Muszę zjeść mojego żelka. O tak, dzięki czekoladzie jest jeszcze lepszy. Smakuje bosko. Nigdy wcześniej nie próbowałam czegoś takiego. Ja też bym chciała spróbować. Daj mi chociaż kawałek. Nie ma mowy. Tak myślałam. Czyli muszę po prostu siedzieć i sobie grać. Chwileczkę, mam pomysł. Spróbuję oblać mojego popyta czekoladą. Jestem pewna, że wyjdzie z tego coś dobrego. Ej, dokąd idziesz, Suzy? Muszę to wstawić do lodówki, żeby czekolada zastygła. No i proszę. Chwilkę poczekam. Myślę, że gotowe. Hmm. Można wyjmować. Świetnie. Czekolada zastygła i zaraz ją zjem. Gdzie ty byłaś? Zaraz się dowiesz. Napełniłam czekoladą mojego popyta i wstawiłam do lodówki. Zobacz, co z tego wyszło.
Yummy.
To genialne! Jeszcze więcej czekolady nie zaszkodzi. No to czas spróbować, dłużej nie wytrzymam. Smakuje bosko, czekolada rozpływa się w ustach. Przyznaję, że to wygląda super. Dasz mi spróbować? Wiedziałam, że nie dasz tych chciwusko. Ale ja zawsze dostaję to, czego chcę.
Oh.
Sorry, Suzy, ten popyt jest teraz mój. Ale ładne guziczki. Nie mogę się opanować. To jest takie wciągające, ale odlot. Ej, nieładnie brać cudze rzeczy. I tak nie potrzebujesz tego popytu, daj mi go. Oddaj! No i co ty narobiłaś, Mia? Rozerwałyśmy go. Gdzie jesteś, Suzy? Widzisz, popyt się zniszczył. No to po co go zabrałaś? Ojej, ale połówka też jest fajna. Tak mówisz? Może jeszcze nie wszystko stracone. Rzeczywiście super. Nie mogę się doczekać, kiedy tam zajrzę. No to do dzieła, Suzy. To kukurydza?
What?
O nie, może ty będziesz miała więcej szczęścia. Lody na patyku, ale mam farta. Dlaczego życie jest takie niesprawiedliwe? Chciałabym być na twoim miejscu. Poczęstuję cię. Dzięki. Ej, co ty robisz? To nie było śmieszne. Ja myślę, że było. Chciałam się tylko troszkę z ciebie ponabijać.
Wow.
O, jakie to jest przepyszne. Lody świetnie komponują się z czekoladą. Niebo w gębie. Szkoda, że ja nie mogę spróbować. Mówiłam, że poradzę sobie bez twojej pomocy.
O tak, mogę prowadzić pokazy jedzenia lodów w polewie czekoladowej. Ja bym dała lepszy pokaz niż ty. Boskie. Nie sądzisz, że zrobiło się tu troszeczkę chłodno? Nie mogę się ruszyć. Ej, co się z tobą dzieje? Dziwne, nie reaguje. Zamarzła! To dla mnie niepowtarzalna szansa. Teraz nikt mnie nie powstrzyma. O, tak, wygląda świetnie. Uwierz mi, Mia, potrafię jeść lody tak samo dobrze jak ty.
Mmm.
Pożałujesz tego. Wydawało mi się, czy coś mówiłaś? Przepraszam, nic nie rozumiem. Ale zaraz cię rozgrzeję. Na pewno pomoże mi w tym palnik gazowy. No i jak się masz, Mia? Lepiej ci? O, znowu mogę się ruszać. To takie wspaniałe uczucie. Dzięki, Suzy, uratowałaś mnie. Ale gdzie są moje lody? Zeżarłaś je. Potraktujmy to jako małą nagrodę za pomoc. Tak? No to bierz się za swoją paskudną kukurydzę. Może czekolada zabije ten smak. Sprawdźmy. Jak na razie całkiem nieźle. Oj, kurczę, już nie. To ohydne. Co ty robisz, Suzy? Przecież z kukurydzy można zrobić coś bombowego. Potrzebuję ziaren, a resztę można wyrzucić.
Oh.
Po co ci ta patelnia i kuchenka? Jeszcze nie zrozumiałaś. Chcę zrobić popcorn. Ziarna trzeba odpowiednio rozgrzać. Ojej, to się rozlatuje. Tego nie przewidziałam. Dobra, można wyłączyć. Super, naprawdę świetny plan. Wiedziałam, że ci się spodoba. Teraz kukurydza smakuje o wiele lepiej. Brakuje tylko słodkiego czekoladowego sosu, który mam na wyciągnięcie ręki. Co za arcydzieło. Moje danie jest dopięte na ostatni guzik. Można jeść. Będzie pyszne? O tak, jest wspaniałe. Chcę więcej. Suzy, przypominam, że jesteśmy najlepszymi koleżankami. Czyli powinnam cię poczęstować. No to łap. Jak ty to rzucasz? Celuj lepiej. Nie mogę nic złapać. Przepraszam, mam słaby wzrok. Nawet nie próbujesz trafić. Jestem dziś po prostu bardzo zmęczona. Daj mi ten popcorn, zjem go bez twojej pomocy. Jest mój. Oddaj. O nie, muszę teraz jak najwięcej złapać ustami. Ale super. To nie fair. Przecież podzieliłyśmy się porówno. Popcorn dla mnie, a kubełek dla ciebie. Nowe smakołyki już tu są. Tym razem ja chcę być pierwsza. Coca-Cola, no nieźle.
O ja, szczęściara z ciebie.
Hmm?
A co ty masz? Brokuły. Tylko nie to. Chcę kolę. Pogódź się z tym, ofiaro. Przestań się ze mnie nabijać, Mia. Oj, tam wcale się z ciebie nie nabijam. Po prostu cieszę się ze swojego sukcesu i już wyobrażam sobie, jak piję kolę z czekoladą. Muszę spróbować. O tak, co za orzeźwiający smak. Bomba. Pora na nowe doznania. Bez wątpienia czekolada sprawi, że mój napój będzie jeszcze lepszy. Świetnie, butelka znów jest pełna. Ale dlaczego nic nie leci? Chyba napój jest za gęsty. Nie szkodzi, zaraz go wycisnę. Mam dużo siły. No i co jest? Co tu się dzieje? Nie trafiłam do ust. Teraz jestem cała umazana w czekoladzie. No i kto tu jest ofiarą? Każdemu się zdarza nic takiego. Jakie to jest pyszne. Jestem gotowa wylizać wszystko do ostatniej kropli. Kurczę, wygląda na to, że naprawdę warto. Daj mi spróbować. Nie ma mowy, masz brokuły smacznego. Dzięki za przypomnienie. Nigdy ci tego nie zapomnę. Jak to cuchnie, muszę szybko zalać to czekoladą, żeby pozbyć się tego zapachu. Fuj, za bardzo to nie pomogło. To jest po prostu obrzydliwe. Nigdy, przenigdy nie radziłabym nikomu tego jeść. Nie ze mną te numery. Masz to dojeść.
P U.
Skoro nalegasz, dobra. Ale uwierz mi, nic dobrego z tego nie wyniknie. Boże, aż strach brać to do ust. Lepiej zrobię to szybko. Może nie zdążę nic poczuć. Co za ohyda, żadna metoda się tu nie sprawdzi. Jak dużo zostało. Muszę się pospieszyć. Szczerze mówiąc, nawet troszkę mi ciebie żal. Ale nie przeszkadza ci to pastwić się nade mną. Takie są zasady gry, skończ marudzić. To wszystko, jesteś zadowolona?
What?
Wow, masz brzuch jak hipopotam! O nie! To nadchodzi! Przestań, Suzy! Co za smród! Zaraz zwymiotuję! Przepraszam. Myślę, że to będzie świetna zabawa. Pospieszmy się i podnieśmy klosze. Wita, zaczynasz.
Okay.
O nie, co za fatalny początek. Powiedziałbym, że ostry.
Uh-oh.
Czy naprawdę muszę jeść kaktusa? To takie straszne. Na pewno się ukłuję. Dobra, będę mieć nadzieję, że będzie okej. Aj, jak to boli! Może wystarczy? Nie, jedz szybciej! Chyba mam pomysł.
Bingo!
Po co mam się ranić, skoro można po prostu pozbyć się igieł? Akurat mam tu odpowiednie szczypce.
Tadam! Teraz nie będę musiała cierpieć przy każdym gryzie. Mam nadzieję, że kaktus jest przynajmniej smaczny. I jak? Zjadłaś go tak szybko, że chyba musi być dobry.
Uh-oh.
Nic podobnego, jest obrzydliwy. Czujemy to. Teraz moja kolej. Stop! Panie przodem. Zwłaszcza, że dostałam w prezencie takie pyszne lody. Muszę je szybko zjeść. Wita, czemu zabrałaś moje lody? Oddaj je. Nie ma mowy. Widzisz? To okrągłe kulki, co oznacza, że są moje. Wiem, jak to naprawić. Po ciepłej obróbce kulki zamienią się w płyn. A ze względu na trójkątny kształt rożka, całość będzie moja. Gotowe. To jest takie dobre.
Awesome!
Bardzo bym żałowała, gdybym oddała te lody. To jest zbyt dobre. Alex, teraz ty możesz podnieść pokrywkę. Wow, to jest piękne! Jaka apetyczna kanapka! Nie mogę się doczekać, aż ją zjem. Jak miło wiedzieć, że nie muszę się nią z nikim dzielić. Wszystkie te pyszności są moje. Twoje? Ja też mam w planie zjeść tę kanapkę. Też zgłodniałam. E, Alex, Wita cię woła. A teraz przy pomocy noża zamienię kwadratową kanapkę w dwa trójkąty. Przepraszam, Alex, ale musiałam to zrobić. Zrozum, ja też jestem bardzo głodna. Czyżby? To zobaczymy, czy polubisz swoją kanapkę z trójkątną papryczką. Myślę, że to będzie świetna zabawa. Pyszności. Szkoda, Alex, że to nie ty jesz tą kanapkę. Ach, nie, to wcale nie jest szkoda.
Awesome!
Ojej! To na pewno coś jest nie tak. Skąd się wzięła papryczka w kanapce? Pomocy! Mam coś, co pomoże ci ugasić ten ogień. Napij się. Szybko daj mi to. O nie! Co ja właśnie wypiłam? A! Wow, co za widowisko! Zobaczmy, co nas czeka w tej rundzie. Wita ma chipsy, a co ze mną? Wow! Mam nadzieję, że i mnie się poszczęści. O nie, nie jestem psem, żeby jeść psią karmę. Tak bardzo nie chcę tego robić. I wcale nie będziesz musiał, bo ja zjem najpierw. Chcę jak najszybciej zjeść arbuza. Jest taki soczysty, w sam raz na gorący letni dzień. Wiem, jak zdobyć troszkę arbuza. Dzięki specjalnej łyżce. E, Casey, trzymaj łyżkę. Dzięki niej jedzenie arbuza będzie wygodniejsze. Dzięki, to naprawdę bardzo poręczne.
Tylko że teraz arbuz jest mój. Bo zrobiłaś z niego kulki. Następnym razem będziesz ostrożniejsza. Myślę, że ta arbuzowa historia wiele cię nauczy. Ja cię dorwę, a masz! Nie trafiłaś. Możesz rzucać ile chcesz, a ja w międzyczasie dokończę swojego arbuza. Przez ciebie zostało mi tylko troszkę. Ale resztę zjem bez niczyjej pomocy. Pyszności. Gotowe. Wita, twoja kolej. Myślę, że chipsy będą pyszne. Zwłaszcza, że to Pringles. Po prostu je kocham. Ja też. I za chwilę pozbawię cię twoich chipsów. Jak miło, że wystarczy tylko potrząsnąć puszką, żeby to zrobić. Dziwne, dlaczego tu jest pusto? Gdzie są wszystkie chipsy? To straszne! Kto to zrobił? Chipsy w każdej postaci są pyszne. Ja z kolei muszę zjeść karmę dla psów. To jest o wiele bardziej paskudne. Pachnie okropnie. Chyba robi mi się niedobrze. Może nie będę tego jadł. Będziesz! Spójrzcie, jakie to jest paskudne. Może ja to tylko spróbuję. Fu, to okropne. Karma dla psów powinna być spożywana ze specjalnej miski. Podziękuj, bo przyniosłam ją dla ciebie. Tak, dziękuję. W tej misce jedzenie wygląda jeszcze gorzej. I nie mogę go jeść łyżką. Pomogę ci, tylko się nie ruszaj. I tak zamierzam cię nakarmić. I jak smakuje? Fuj, to jest najgorsza rzecz, jaką w życiu jadłem. Myślicie, że to zabawne? Pokażę wam, co jest naprawdę zabawne. Jak śmiesz! Będziemy teraz śmierdzieć jak psy. Niezły ubaw. Dziewczyny, jak myślicie, komu tym razem się poszczęści? A już niedługo się o tym przekonamy. Zdecydowanie nie mnie. A ja z kolei mam szczęście, uwielbiam rolki. A ja mam czekoladę. W dodatku bardzo smaczną. Trudno znaleźć ją w sklepach, więc tym bardziej jest cenna. Wiem, że wam ślinka leci, ale nie mam zamiaru się dzielić. To jest pyszne.
Awesome!
Nie mogę się doczekać, żeby pochłonąć te wszystkie trójkąciki. Jak fajnie, że mogę to zrobić. Ale najpierw muszę pokazać kilka ruchów karate. Właśnie tak. Teraz wszyscy wiedzą, że Casey potrafi walczyć. A teraz pokażę wam sztuczkę. Na łapanie czekoladek ustami. Ale to nie wszystko. Każdy może złapać jeden kawałek, ale złapać całą masę kawałków jest znacznie trudniej. A ja nie mogłam złapać ani jednego. Co za wstyd. Daj spokój, najważniejsze, że mogę teraz zjeść rolki.
Najpierw weź pałeczki. O nie, nigdy nie potrafiłem nimi jeść. Jeśli teraz zacznę się uczyć, to na pewno nie zjem ani jednej rolki. Ale kto mi zabroni używać pałeczek w inny sposób? Mogę nadziać rolki na pałeczki i jeść. Fajnie, wygodnie, a ręce mam czyste. A co z dzieleniem się z przyjaciółmi? Nie ma mowy, po co ci rolki? Czekają na ciebie bardzo soczyste cytryny. Wyobrażam sobie, jakie są kwaśne. Fuj, spadaj stąd, nie wiedziałam, że cytryny wracają jak bumerangi. Wynoś się stąd! Wydaje mi się, że one są twoim przeznaczeniem. Głupie zasady challenge'u.
Okay.
Wiem, właśnie wymyśliłam sposób na to, by cytryny były mniej ohydne. Muszę obrać je ze skórki.
Awesome!
Ups. Alex, przepraszam, twoja nowa fryzura naprawdę pasuje do żółtej koszulki. Dobra, wystarczy tej zabawy, czas na jedzenie. Ups. Przez tę cytrynę aż mi buzię wykrzywiło. Potrzebuję orzeźwiającego prysznica. O, teraz jest o wiele lepiej. Uuu, ale ubaw, szkoda, że nie widziałaś swojej miny. Tylko nie cebula, nie chcę śmierdzieć. Jaki ogromny kawałek pizzy, wspaniale. A ja mam pyszną, strzelającą posypkę, uwielbiam to. Mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko temu, że najpierw zajmę się tą paskudną cebulą. Naprawdę nie chcę zostawiać tego na później. I jak smakuje? Przestańcie się ze mnie nabijać, naprawdę jest mi ciężko. Szkoda, że nie wiecie, jak obrzydliwa jest ta cebula. Już po jednym ugryzieniu robi mi się niedobrze. Właśnie tak. Co za smród. Przepraszam. Zauważyłam okrągłe kiełbaski na pizzy Casey, to znaczy, że są moje. Jak miło nagle dowiedzieć się, że czekają na ciebie smakołyki. A jeśli odetnę kawałek, to będzie z niego kwadrat. To znaczy, że ja też mogę coś przekąsić.
Awesome!
Najważniejsze, żeby nie pobrudzić sobie rąk, bo później będę jadł posypkę. Jak śmiecie? Nie wstyd wam, to moja pizza. Kawałek jest kwadratowy, co oznacza, że jest mój. Kurczę, już mi prawie nic nie zostało. Jest tylko kawałeczek, przynajmniej będę mogła spróbować.
A na mnie czeka cała paczka posypki. Jestem bardzo ciekawy, czy uda mi się ją zjeść. Wygląda bardzo obiecująco. Wow, to jest naprawdę fajne. Ale nawet nie liczcie, że się podzielę. Sam ją zjem. To jest pyszne. Rewelacja. Chcę więcej. Jesteś taki chciwy, że zasłużyłeś na karę. Tak lepiej. Następnym razem się podzielisz.